W zamku Fantabula Raza piękna królewna skończy wkrótce 18 lat. Jeśli tak się stanie, czar złej wiedźmy zostanie złamany, a całe królestwo odetchnie z ulgą.
Ha! Bajki opowiadasz, kolego.
Kino Świat przedstawia.
Nadajemy na żywo z czerwonego dywanu.
Nawet Shrek i Gumball się zapowiedzieli.
Kot nie zdjął butów.
Wilka nie chce złapać.
Płaz w biżuterii.
Chcesz się całować? Umyj zęby, Ebola grasuje.
Właśnie wjechał Alibaba z ekipą.
Wyglądasz dziś apetycznie.
A ja myślałam, że jesteś na mnie zły.
Śmieszka.
Różyczka! Śmieszka! Suknia od Hansa Andersena! Róża, zobacz, kogo zabrałam na imprezę. Jak fajnie! No hejka, dzieciaczki!
Hej, to siedmiu krasnoludków.
Wow, słynna siódemka. No chłopcy, sława was przerosła.
Tej jesieni najfajniejsi bohaterowie baśni
No to teraz czas na moje 5 minut.
spotkają się w jednej komedii.
No i jak ja niby miałabym się ukłuć w palec tym czymś?
Musisz tu nacisnąć. Jejciu.
Auć.
I po imprezie.
Krasnale za mną!
A dodasz mnie na fejsie?
Czemu wszyscy poszli spać?
To wszystko przeze mnie.
Mogło być gorzej.
Nie, nie mogło.
Kiedy zła czarownica uśpi królewnę,
Musimy uwolnić Jacka i uratować królewnę.
Chyba słabo go tu karmili.
Ja jestem Jack.
siedmiu małych bohaterów
Na ratunek królewnie!
Ej, a co z Marysią?
oraz stepujący smok
Lambada, Barney!
Dajesz lambadę!
dokonają wielkich czynów
Chłopak wie, jak odstresować smoka.
i udowodnią bajkowej krainie,
Co im się tam znów wykluło pod tymi czapeczkami?
że rozmiar nie ma znaczenia.
Czuję się wypalony.
Widzieliście Piratów z Karaibów? On to Herman, ja Sherman.
Robiliśmy tam za plankton.
Wszystkie baśnie świata w jednej komedii.
Jeden za wszystkich
I wszystko przez jednego!
Siedmiu krasnoludków ratuje śpiącą królewnę.
Przysięgam na włosy roszpunki. Jak jeszcze raz mnie ktoś nazwie hobbitem, to mu normalnie z czapeczki wyjadę.
Wkrótce w kinach w 2D i 3D.
Ej, knypki! Chcecie stestować moją gondolę?